Witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek z Margonem. W tym odcinku ubijemy sobie bacę, tak, z klanem, klan zawołał na bacę. I zaraz go ubijemy, tak, już tutaj kolega zaatakował. No to bijemy ciula. Tak, od razu tutaj klątwa komuś siadła. No ale dobra, jedziemy. <clears throat> Mam nadzieję, że spadną jakieś fajne loty, a nie jakieś unikaty dupne. No to co, może coś tu, coś tu, coś tu, klątwa druga, bardzo ładnie. No i bijemy. Otóż jeszcze w sprawie konkursu chciałbym ogłosić konkurs, że na 200 subskrypcji zrobię konkurs, czyli wiecie, dobijacie 200 subskrypcji, ja robię konkurs. No, na czym ten konkurs będzie polegał, to już wam powiem w przyszłych odcinkach. Śledźcie mój kanał, no to zobaczycie. Dobra, teraz mój ruch, dobrze, ładnie, ładnie. Tutaj chyba nie, zamrożenie komuś innemu siadło. No to jedziemy z bacą. Ładnie, ładnie. Już tutaj baca, już tutaj ma 67%. <coughs> No. Mam nadzieję, że jakaś fajna, mam nadzieję, że lega spadnie. To by było fajnie, fajnie, bardzo fajnie. <clears throat> Już tutaj baca ma 40%. Szybko go zjedziemy. <clears throat> Jeps. Ładnie, bardzo ładnie. Pieśń klątwa. Nie trzeba lekać, raczej nie, dobra. Otóż nagrywam z mikrofonem, bo nie chciało mi się nagrywać tak bez mikrofonu. Tak, czy ja dobiję? Tak, ja dobiję. Kurde mać, same zwoje. Trochę lipa. No ale cóż, dobre i to. Mam nadzieję, że coś wezmę. Dobra.
I mam nadzieję, że coś złapie, tak. <clears throat> 5. Co jest? Kurde, nie wziąłem ani jednego zwoju, jaki żal. Dobra, więc jeśli spodobał wam się ten taki krótki odcineczek, no to oczywiście łapa w górę. Jeśli nie zasubowaliście mojego kanału, to zróbcie to teraz. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, hej!